Sergiusz, panikują. No, dziennikarze depczą mi po piętach. Słuchaj, y, przygotuj jakiś komunikat, tylko nic w defensywnym tonie. Przeciwnie. Mm, Podkreślacie, podkreślacie, że Werens Pharma padła ofiarą prób destabilizacji na dwa tygodnie przed walnym zgromadzeniem. Mm, Zastanawiacie się, skąd się wzięły te badania. Dlaczego spadły z nieba nagle na dwa tygodnie przed zgromadzeniem? No, y, żadnego słowa o ofiarach. Jedyne, o co pytacie, to kto stoi za badaniami. Tak. Dzięki. A pan co robi?
<laughs> Ja? Ja mam zwykły zawód.
I co to znaczy zwykły zawód?
No, sprzedaję garnki, już mówiłem.
A, i klamki do drzwi.
I spłuczki klozetowe i wiele, wiele innych.
A, no tak, spłuczki klozetowe, to mi się podoba. To mnie interesuje.
Alan!
No, dlaczego nie?
No co, spłuczki klozetowe mnie interesują. Pan zdaje się mieć niezwykłe kompetencje w tej dziedzinie.
Czy zamierzacie jakoś państwo ukarać Fryderyka? Przepraszam, ale do tej dyskusji o hydraulice możemy sobie wrócić w jakimś bardziej odpowiednim otoczeniu.
Niedobrze się czuję.
Co pani jest?
Tak, zbladłaś, kochanie.
No, jest pani bledziutka, to prawda.
Mam mdłości.
Mdłości? Mdłości.
Halo? Halo? Halo?
Myśli pani?
Tak, tak, proszę, małymi łyczkami. No.
Halo? Dajcie mi Sergiusza. To niech do mnie oddzwoni.
Już lepiej.
A Coca-Cola to nie jest na rozwolnienie?
Nie tylko. Jak pani Anetko, czy, czy już pani lepiej?
Lepiej. Jeśli chcemy skarcić nasze dziecko, robimy to po swojemu i przed nikim nie musimy się tłumaczyć.
Jasne.